Przez jedną z pielgrzymek, chyba w osiemdziesiątym trzecim roku, tak, bo to na, na kierownictwie, w kierownictwie T K K dyskutowaliśmy ten list, opracowaliśmy list. I ten list poszedł. Jakie było moje zaskoczenie, kiedy w Radio Wolna Europa usłyszałem z ust papieża cytat z tego listu, który od razu rozpoznałem, jedno zdanie. <laughs> Czyli to był sygnał dla nas, że list doszedł, tak? Że ten kanał jest drożny. E, więc tego typu y, y, wsparcie y, no było, było bardzo istotne. Bardzo dla nas istotne i to w realnym, w, re, w realnym poziomie. Nie tylko moralnym, ale realnym. Bo wiedzieliśmy, że papieża ktoś się zapyta, jakiś polityk, który przyjedzie do niego o Polskę, to on po prostu powie. Proszę Państwa, jestem, jestem w Rzymie, to na papieżu zakończę. Choć też chcę powiedzieć, że pomoc w stanie wojennym była samorzutna, była olbrzymia. Niesamowita była. Tu także z Włoch. A wczoraj rozmawiałem z, z Włochem, który mówił, że z jego małego miasteczka Piace, Piacelli odeszło siedemnaście tirów. Oczywiście on był w jakiejś grupie kościelnej, więc tu kościół, ale także związki zawodowe. Wszystkie związki zawodowe. Od lewa do prawa. We Francji. W dużej mierze związki zawodowe były takim, taką kość, takim kośćcem tej pomocy, wsparcia, ale także indywidualni ludzie, którzy przysyłali paczki, coś tam gromadzili, jakieś pieniądze, wysyłali, szły tiry do kościołów. Oczywiście były, o, pan, pan teraz, tak, pan, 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 widzę, że pan, że, że, że pana, pan został z Piacelli.
Forlì.
Forlini. No to co ja mówię?
Nie, to, to jesteśmy dwie.
A, Forlini.
Różne.
No, więc chcę wam też zawsze dziękuję przy okazji, bo przyjaciół prawdziwy poznaje się w biedzie. Jak jest dobrze, no to tak tacy przyjaciół, przyjaciół się ma.
Jak ja jestem w polityce, to wiecie, ja wiem o tym, no. Jak jest dobrze. Jak jestem, jak jest się na świeczniku, to przyjaciół jest bardzo dużo, całe grono. A jak po prostu traci się ten świecznik, no to różnie. Telefony milkną, nie? E, e, jak się gdzieś dzwoni, to nie znam, nie, a kto pan jest? I tak dalej. Ale to naprawdę y, y, chcę, chcę podziękować za to, także tutaj Włochom, choć oczywiście nie wszyscy ci, którzy pomagali, są tutaj, bo oni by się nie zmieścili na tej sali. Na pewno by się nie zmieścili. E, I dzięki tej pomocy, i to była i materialna, i także polityczna, na przykład w Australii, nie, w niektórych krajach, w Australii związki zawodowe nie rozbudowały stat-, statków polskich. Przynosiło to, to był nacisk. W innych krajach podobnie. Demonstracje olbrzymie. Wsparcia. Więc to nie tylko politycy. W Niemczech wsparcie z Niemiec, olbrzymie ilości paczki, paczek. Chociaż politycy niemieccy byli bardzo ostrożni. I specjalnie żaden nie wspierał. Mówiąc nie wiadomo, co z tego wyniknie. Może trzecia wojna wyniknie, światowa. Ja ich rozumiem. Znaczy nie podzielałem ich zdania, ale rozumiem ich ostrożność, że to im przeszkadzało w robieniu, w kontaktach ze Związkiem Radzieckim, w jakimś ułożeniu sobie stosunków. Więc kończąc, proszę Państwa, powiem, że mnie denerwuje nieraz pojęcie, jak słyszę cud. Bo ja wiem, jak na ten cud trzeba było się napracować. Ten, to, to, to nie było, to nie, to nie było w darze z, od nieba, od Niemiec. Setki tysięcy ludzi musiało na tym pracować. Ilu? No załóżmy te dziewięć milionów. dziesięć to by trochę przesada była, ale tak dziewięć milionów było tej jawnej Solidarności. A potem w stanie wojennym no pięć procent działało. To czterysta pięćdziesiąt tysięcy to są duże liczby. To już są duże liczby. Jak nas było w przedsierpniu, maksimum kilkanaście tysięcy. W Gdańsku było kilkaset osób w opozycji. W Warszawie kilka tysięcy. No to, to potem, po Solidarności, w stanie wojennym już, to olbrzymie liczby.